Trwało to tylko dziewięć minut. Dziewięć minut, które zmieniły sposób, w jaki Europa myśli o globalnej władzy finansowej i pytaniu, którego nikt nie odważył się zadać głośno, kto naprawdę kontroluje światową gospodarkę. Larry Fink, dyrektor generalny BlackRock, największej firmy zarządzającej aktywami na świecie, właśnie skończył swoją prezentację o odpowiedzialnych inwestycjach i zrównoważonym rozwoju. Mówił o kapitalizmie stakeholderów, E S G i długoterminowej wartości. Pokazywał wykresy wpływu BlackRock na korporacyjne zarządzanie. Szczególnie podkreślał, że kapitał ma moc i odpowiedzialność kształtowania przyszłości. Czekał na standardowe podziękowania za wizjonerskie przywództwo, a wtedy Karol Nawrocki wstał, otworzył raport o koncentracji własności BlackRock i powiedział coś, co zszokowało najbardziej wpływową osobę w globalnych finansach. To nie była zwykła wymiana zdań o polityce inwestycyjnej. To był moment, w którym Polska zapytała najbardziej fundamentalne pytanie o demokrację w dwudziestym pierwszym wieku, czy kraje mogą być naprawdę suwerenne, gdy jedna firma kontroluje ich największe korporacje. Jeśli chcesz wiedzieć, jak Polska zakwestionowała władzę największej firmy finansowej świata, subskrybuj teraz. Kropka. Europejski Szczyt Gospodarczy w Brukseli, piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla Larry'ego Finka, dyrektora generalnego BlackRock, miał to być kolejny triumf, wystąpienie przed najważniejszymi decydentami ekonomicznymi Europy, gdzie mógł promować wizję odpowiedzialnego kapitalizmu, która w praktyce oznaczała jeszcze większy wpływ BlackRock na globalne korporacje. W nowojorskiej siedzibie BlackRock tydzień przed szczytem odbyło się strategiczne spotkanie. Fink siedział w otoczeniu najwyższych dyrektorów firmy zarządzających portfelami wartymi biliony dolarów. Na ekranie wyświetlano prezentację zatytułowaną Przywództwo E S G w Europie – następna faza. Europa jest gotowa na następny krok w ewolucji kapitalizmu, mówił Fink do swojego zespołu. Kraje europejskie rozumieją, że kapitalizm musi służyć nie tylko akcjonariuszom, ale wszystkim interesariuszom, pracownikom, społecznościom, środowisku. Prezentacja pokazywała szczegółową strategię. BlackRock zarządzał już ponad dziesięcioma bilionami dolarów aktywów. Posiadał znaczące pakiety akcji w praktycznie każdej wielkiej korporacji na świecie. I teraz chciał wykorzystać tę władzę do wymuszenia na korporacjach przyjęcia standardów E S G, Environmental Social Governance. Nasz cel to ustanowienie E S G jako standardu we wszystkich europejskich korporacjach do dwa tysiące trzydziestego roku, kontynuował Fink. Firmy, które nie będą przestrzegać, stracą dostęp do kapitału. To jest nasza dźwignia. Jeden z dyrektorów podniósł rękę. Ale niektóre rządy, szczególnie w Europie Wschodniej, mogą argumentować, że to ingerencja w ich suwerenność gospodarczą. Suwerenność gospodarcza. Fink uśmiechnął się. Kapitał nie ma narodowości. Kapitał idzie tam, gdzie widzi długoterminową wartość. A długoterminowa wartość wymaga odpowiedzialności E S G.
A co z demokratyczną legitymizacją? Zapytał inny dyrektor ostrożnie. Niektórzy mogą pytać, kto dał nam prawo do dyktowania korporacyjnych strategii? Nasi klienci nam zaufali, odpowiedział Fink chłodno. Zarządzamy ich aktywami, mamy fiduciary duty działać w ich długoterminowym interesie, a E S G jest w długoterminowym interesie wszystkich. Rozmowa została zamknięta. Prezentacja była gotowa, pełna wykresów pokazujących, jak firmy przyjmujące E S G mają lepsze długoterminowe wyniki, jak kapitał płynie do odpowiedzialnych firm, jak przyszłość należy do stakeholder capitalism. Była tylko jedna rzecz, o której prezentacja nie wspominała. Kto kontroluje kontrolera? Jeśli BlackRock decyduje, które firmy otrzymają kapitał, kto decyduje o politykach BlackRock? Jeśli Larry Fink pisze coroczne listy do C E O tysięcy firm, dyktując im strategię, kto pisze listy do Larry'ego Finka? Ale Fink był pewien, że nikt nie zada tych pytań. Przez ostatnie dwie dekady BlackRock rozrósł się do rozmiarów większych niż większość gospodarek narodowych, a nikt nigdy nie zakwestionował fundamentalnej legitymizacji tej władzy. I popełnił błąd. Nie przewidział, że w sali będzie siedział człowiek, który rozumie, że prawdziwa władza w dwudziestym pierwszym wieku nie leży w parlamentach, ale w zarządach korporacji. I że ten człowiek zada pytanie, którego wszyscy inni bali się zadać. Piątego września o godzinie piętnastej trzydzieści rozpoczęła się specjalna sesja szczytu zatytułowana Przyszłość europejskiego kapitalizmu. Sala konferencyjna była wypełniona ministrami finansów, prezesami banków centralnych, komisarzami Unii Europejskiej, dyrektorami największych europejskich korporacji. Larry Fink zajął miejsce jako główny prelegent, nie przedstawiciel rządu, nie wybrany urzędnik, ale dyrektor prywatnej firmy, która jednak miała władzę większą niż większość obecnych w sali. Karol Nawrocki siedział w polskiej delegacji. Przed sobą miał laptop i gruby folder zatytułowany BlackRock Ciche Imperium – Koncentracja globalnej władzy ekonomicznej. Wyglądał spokojnie, czasem coś notował. Jak człowiek, który przyszedł posłuchać o przyszłości inwestycji. Przewodniczący sesji przedstawił Finka jako wizjonera nowoczesnego kapitalizmu i lidera w odpowiedzialnym inwestowaniu. Fink wstał i podszedł do mównicy. Jego prezentacja była wypolerowana, profesjonalna, pełna danych o tym, jak E S G poprawia długoterminowe wyniki firm. Mówił spokojnie, z autorytetem człowieka, który wie, że zarządza większymi sumami niż P K B większości krajów w sali. Szanowni Państwo, zaczął. Stoimy na progu nowej ery kapitalizmu, ery, w której biznes służy nie tylko akcjonariuszom, ale całemu społeczeństwu. Pierwszy slajd pokazywał logo BlackRock i napis Inwestowanie oparte na misji.
BlackRock zarządza dziesięcioma i pół bilionami dolarów aktywów. To ogromna odpowiedzialność. I wierzymy, że ta odpowiedzialność wykracza poza maksymalizację zwrotów finansowych. Drugi slajd pokazywał wykres: firmy z wysokimi wynikami E S G miały lepsze długoterminowe zwroty. Dlatego każdego roku piszę list do prezesów firm, w które inwestujemy. Nie jako dyktator, ale jako partner długoterminowy. Mówimy im: myślcie o przyszłości, myślcie o środowisku, myślcie o społecznej odpowiedzialności. Trzeci slajd pokazywał fragmenty jego corocznych listów, zdania o zmianach klimatu, różnorodności, wartości dla interesariuszy. I widzimy rezultaty. Coraz więcej firm przyjmuje standardy E S G, coraz więcej zarządów rozumie, że kapitalizm musi ewoluować. Czwarty slajd pokazywał liczbę firm, które przyjęły polityki E S G po listach od Finka. Europa może być liderem tej transformacji, ale wymaga to współpracy między rządami, korporacjami i kapitałem. Piąty slajd pokazywał plan Europejski Ramowy Program E S G dwa tysiące dwadzieścia siedem do dwa tysiące trzydzieści. Fink mówił przez dwadzieścia pięć minut. Każde zdanie było starannie skonstruowane tak, żeby ogromna władza BlackRock wyglądała nie jak zagrożenie dla demokracji, ale jak siła dla dobra. Używał słów jak odpowiedzialność, przyszłość, wartości, słów, które ukrywały prostą prawdę: jedna prywatna firma dyktowała strategię tysiącom korporacji na całym świecie. To nie jest o władzy, zakończył. To jest o odpowiedzialności. Odpowiedzialności kapitału za przyszłość, którą wszyscy dzielimy. Pokazał ostatni slajd, zdjęcie dziecka na tle zielonego lasu z podpisem For Future Generations. Sala przyjęła prezentację z mieszanymi reakcjami. Część przedstawicieli korporacji klaskała, w końcu E S G stał się trendem, z którym trzeba było współpracować. Komisarze UE kiwali głowami. Wydawało się, że BlackRock i Europa są naturalnie sojusznikami. Fink wrócił na swoje miejsce z wyrazem satysfakcji. Plan przebiegał dobrze. Nikt nie kwestionował fundamentalnej premisy, że prywatna firma może i powinna mieć taką władzę. Ale tym razem było inaczej. Karol Nawrocki wstał bardzo powoli. Wziął ze stołu folder i laptop. Spokojnie podszedł do mównicy. Położył folder tak, żeby wszyscy widzieli tytuł BlackRock: The Silent Empire. Panie Fink, zaczął Nawrocki, bardzo dziękuję za tę inspirującą wizję przyszłości kapitalizmu. Pierwsze zdanie zabrzmiało grzecznie, ale w tonie było coś, co sprawiło, że Fink instynktownie się spiął. Pozwoli pan, że zadam kilka pytań o tę władzę, którą pan i BlackRock posiadacie. Nawrocki otworzył laptop i wyświetlił pierwszą grafikę, wykres pokazujący rozmiar BlackRock w porównaniu do gospodarek narodowych. BlackRock zarządza dziesięcioma i pół bilionami dolarów. Dla porównania, pokazał liczby. P K B Niemiec cztery biliony dolarów. BlackRock zarządza dwa i pół raza więcej. P K B Francji dwa przecinek osiem biliona. BlackRock zarządza prawie cztery razy więcej.
P K B Polski siedemset miliardów. BlackRock zarządza piętnaście razy więcej. W sali zapadła cisza. Ale może to tylko liczby, może rozmiar nie oznacza władzy, więc pozwoli pan, że pokażę, co ten rozmiar oznacza w praktyce. Nawrocki pokazał kolejny slajd, listę największych korporacji świata i procent akcji posiadanych przez BlackRock. Apple BlackRock posiada sześć przecinek osiem procent akcji. Microsoft siedem przecinek jeden procent. Amazon sześć przecinek trzy procent. Google Alphabet sześć przecinek sześć procent. Facebook Meta siedem przecinek dwa procent. Tesla sześć przecinek jeden procent. Pfizer osiem przecinek jeden procent. Johnson and Johnson siedem przecinek cztery procent. J P Morgan Chase sześć przecinek dziewięć procent. Bank of America siedem przecinek trzy procent. Lista była długa i hipnotyzująca. Panie Fink, BlackRock ma od pięciu do ośmiu procent udziału w praktycznie każdej wielkiej korporacji na świecie. I w technologii, w farmacji, w finansach, w energii, w mediach. Osobno pięć do osiem procent to mniejszość. Ale razem, gdy jedna firma ma pięć do osiem procent we wszystkim, to jest monopol. A potem Nawrocki zadał pytanie, które zmieniło całą dyskusję. Więc pytam, kto uczynił pana i BlackRock właścicielami świata? Kto głosował na to? Kto wybrał? Pytanie zawisło w powietrzu jak gilotyna. Bo w demokracji władza pochodzi od ludu. Ludzie wybierają rządy. Rządy mają demokratyczną legitymizację. A BlackRock, skąd pan ma legitymizację do dyktowania strategii tysiącom firm, które zatrudniają miliony ludzi? Reakcja była natychmiastowa. Fink próbował zachować spokój, ale jego szczęka lekko zadrżała. Z nikt nigdy nie zadał mu tego pytania publicznie. Część delegacji wyglądała na zszokowanych. Nawrocki właśnie zakwestionował coś, co wszyscy akceptowali jako oczywistość. Ale Nawrocki nie skończył. Panie Fink, mówi pan o listach do C E O. Brzmi niewinnie, ale pozwoli pan, że zacytuję pana własne słowa. Pokazał fragment listu Finka z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Firmy muszą pokazać plan, jak ich model biznesowy będzie kompatybilny z gospodarką zeroemisyjną. Firmy, które nie pokażą takiego planu, stracą dostęp do kapitału BlackRock. To nie jest sugestia, panie Fink. To jest ultimatum. Nawrocki pokazał kolejny cytat. Diversity nie jest tylko kwestią moralną, to jest kwestia biznesowa. Firmy bez diverse zarządów będą karane przez rynek. Panie Fink, kto pana uczynił arbitrem tego, co jest moralnie słuszne w biznesie? Kto panu dał prawo do definiowania, jak powinny wyglądać zarządy firm? Logika była brutalna. A teraz pozwoli pan, że wyjaśnię, jak działa prawdziwa władza BlackRock. Nawrocki pokazał diagram.
BlackRock głosuje na walnych zgromadzeniach tysięcy korporacji, decyduje o wyborze zarządów, decyduje o strategiach korporacyjnych, decyduje o fuzjach i przejęciach. I robi to nie z własnymi pieniędzmi, robi to z pieniędzmi milionów ludzi, którzy nawet nie wiedzą, że ich oszczędności emerytalne są zarządzane przez BlackRock. Emeryci w Polsce, w Niemczech, we Francji, ich pieniądze są w funduszach, które BlackRock kontroluje. I pan używa ich pieniędzy do głosowania na walnych zgromadzeniach, narzucając swoją wizję kapitalizmu. Ale ci ludzie nigdy nie głosowali na pana. Nigdy nie zgodzili się na pana polityki E S G. Po prostu ich pieniądze zostały automatycznie wpłacone do systemów emerytalnych, które BlackRock zarządza. Nawrocki podszedł bliżej do miejsca, gdzie siedział Fink. A teraz najważniejsze pytanie, kto kontroluje BlackRock? Rządy są kontrolowane przez wyborców, korporacje przez akcjonariuszy. Ale BlackRock? Kto kontroluje pana, panie Fink? Pan mówi, że działa pan w imieniu klientów. Ale większość klientów nie ma wyboru, ich fundusze emerytalne są automatycznie inwestowane przez BlackRock. Nie mogą głosować na pana polityki, nie mogą pana odwołać. Więc faktycznie nikt pana nie kontroluje. Pan kontroluje wszystkich innych. I nikt panu za to nie dał mandatu. I wtedy padły słowa, które przeszły do historii. Panie Fink, to co pan stworzył, to nie jest kapitalizm. To nie jest nawet socjalizm. To jest technofeudalizm, gdzie pan jest lordem, a reszta świata to wasale. Po tych słowach w sali zapanował chaos. Fink był blady. Delegacja BlackRock szeptała gorączkowo, ale najciekawsza była reakcja ministrów finansów i przedstawicieli korporacji. Część wyglądała na przerażonych, Nawrocki właśnie zaatakował najważniejszą siłę w globalnych finansach. Ale część, szczególnie z mniejszych krajów, kiwała głowami. W końcu ktoś powiedział głośno to, co oni myśleli. Fink próbował odzyskać kontrolę. Panie prezydencie, BlackRock to firma prywatna. Działamy w ramach prawa. Prawo, przerwał Nawrocki. A kto tworzy prawo? W demokracji wybrani przedstawiciele. Ale gdy pan ma siedem procent akcji w największych korporacjach, które finansują kampanie wyborcze, które zatrudniają armię lobbystów, to pan faktycznie tworzy prawo. Pokazał dane. dziesięć największych korporacji w Stanach Zjednoczonych wydało w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dwa miliardy dolarów na lobbying. BlackRock jest głównym akcjonariuszem w dziewięciu z tych dziesięciu firm. Więc gdy te firmy lobbują za prawami, które im odpowiadają, czy to jest demokracja, czy plutokracja? Nawrocki pokazał kolejny wykres. A wie pan, co jest najbardziej przerażające? Pan i Vanguard razem kontrolujecie większość największych korporacji na świecie. BlackRock numer jeden akcjonariusz w Apple. Vanguard numer dwa. BlackRock numer jeden w Microsoft. Vanguard numer dwa. BlackRock numer jeden w Amazon. Vanguard numer dwa.
To się nazywa kartelem. A gdyby dwie normalne firmy to robiły, byłyby oskarżone o naruszenie prawa antymonopolowego. Ale BlackRock i Vanguard nikt nie dotyka, bo są tylko asset managers, tylko zarządzają cudzymi pieniędzmi. Ale efekt jest taki sam: koncentracja władzy w rękach kilku ludzi. Pana, panie Fink, i kilku innych zarządzających największymi funduszami. I wtedy Nawrocki wypowiedział zdanie, które zakończyło dyskusję. Panie Fink, Europa ma wybór. Albo akceptujemy, że jedna prywatna firma kontroluje naszą gospodarkę, albo zaczynamy pytać o demokratyczną legitymizację tej władzy. I Polska wybiera pytać, bo wierzymy, że władza gospodarcza, jak każda władza, musi pochodzić od ludu. A pan nie pochodzi od ludu. Pan pochodzi z Wall Street. I nie będziemy pozwalać, żeby Wall Street dyktował, jak polskie firmy powinny wyglądać, jak powinny działać, jakie wartości powinny reprezentować. Nasze firmy, nasze zasady, nie pana. W ciągu godzin po wystąpieniu Nawrockiego globalne media finansowe eksplodowały. Historia polskiego prezydenta, który publicznie zakwestionował władzę Larry'ego Finka i BlackRock, obiegła świat. Polska kwestionuje ciche imperium BlackRocka, pisał Financial Times. Prezydent Polski rzuca wyzwanie potędze BlackRocka, kto was wybrał? Analizował Les Echos. Polska stawia BlackRockowi pytanie, kto uczynił was właścicielami świata, komentował Handelsblatt. Ale najciekawsze były reakcje w samym świecie finansów. Wall Street było w szoku. Nikt, żaden przywódca państwa, żaden znaczący polityk nigdy nie zaatakował BlackRock tak bezpośrednio i publicznie. Larry Fink wydał oświadczenie broniące modelu biznesowego BlackRock, ale szkoda była już wyrządzona. Pytania, które Nawrocki zadał, zaczęły krążyć w mediach społecznościowych, w artykułach opiniotwórczych, w debatach akademickich. Kto kontroluje BlackRock? Czy koncentracja kapitału w jednej firmie jest kompatybilna z demokracją? Czy E S G to postęp, czy nowa forma korporacyjnej dyktatury? W ciągu tygodnia pięć krajów europejskich ogłosiło, że rozpoczną przegląd regulacji dotyczących asset managers i ich uprawnień do głosowania na walnych zgromadzeniach. Trzy miesiące po szczycie Parlament Europejski, pod presją opinii publicznej, rozpoczął śledztwo w sprawie koncentracji władzy ekonomicznej w globalnych funduszach inwestycyjnych. Było jasne, że Nawrocki otworzył puszkę Pandory. Przez dekady BlackRock, Vanguard i inne megafundusze rosły bez żadnej publicznej debaty o ich władzy. Teraz ta debata się rozpoczęła. Karol Nawrocki stał się symbolem czegoś ważnego, że władza gospodarcza, jak każda władza, musi być podległa demokratycznej kontroli. Że nie można pozwolić, żeby prywatne firmy, nieważne jak wielkie, nieważne jak wikie, nieważne jak wielkie, nieważne jak wpływowe, miały władzę większą niż wybrane rządy.
Niektórzy mówią, że jestem wrogiem wolnego rynku, powiedział Nawrocki podczas przemówienia w polskim parlamencie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, że atakuje kapitalizm. Ale ja bronię prawdziwego kapitalizmu, kapitalizmu, gdzie konkurencja jest uczciwa, gdzie żadna firma nie może być zbyt duża, by upaść, ani zbyt duża, by ją kwestionować. BlackRock nie jest kapitalistyczną firmą sukcesu. BlackRock jest monopolistą, który używa cudzych pieniędzy do kontrolowania globalnej gospodarki. I pytanie, które zadałem Larry Finkowi, nie zniknie: kto was uczynił właścicielami świata? Bo nikt nie głosował. A jeśli nikt nie głosował, to ta władza jest nielegitymna. Subskrybuj kanał, jeśli wierzysz, że władza gospodarcza musi być demokratycznie legitymizowana. Bo to, co zobaczyłeś, to nie tylko historia o finansach. To historia o fundamentalnej walce dwudziestego pierwszego wieku między demokratycznie wybranymi rządami a niedemokratycznymi finansowymi imperiami. I o pytaniu, które każdy obywatel powinien zadać: kto naprawdę rządzi moim krajem.